Cześć, ja jestem Kosa, witam was w nowym odcinku na nowej serii. Zagrajmy sobie w e, Brawl Stars. E, więc e, ta gra polega na tym, że sobie, wiecie, odblokowujemy jakieś tam e, postacie. E, tak mamy tutaj ich nawet sporo, bo niedawno doszły nowe. Jest ich naprawdę sporo. E, I ogólnie o to chodzi, że e, mamy sobie grać nimi e, oraz e, mamy nimi wygrywać różne e, bitwy. Na przykład zbiory klejnotów, starcie, wydarzenie specjalne, wydarzenie drużynowe, yy, zadyma, wydarzenie drużynowe dwa, yy, kandydacja dnia, zwycięzca dnia oraz Liga Mocy. Więc jeżeli wam się taka jakby seria spodoba, możecie zostawić łapeczkę, subika, komentarz oraz udostępnijcie ten filmik znajomym. Tak więc moim zdaniem możemy zaczynać. Marciok to już mi tutaj pisze, bo to jest Marciok. Możemy grać? Ja tutaj mi napiszę, bo my gramy teraz na telefonach. To nagrywamy. Zobaczymy, co odpisze. No. Gościu, także startujemy pierwszą giereczkę. Już sobie odblokowaliśmy pierwsze rzeczy. Mamy tutaj coś za darmo, to sobie weźmy. Do szelki, spoko. Kupmy sobie. Jak mieliśmy stówkę na start, to zawsze spoko. Lecimy na pierwszą gierkę i was oczywiście muszę zachęcić do zasubskrybowania naszych dwóch kanałów, czyli Kosa Online oraz The Marcioch. Lecimy. Weźmy sobie tutaj emotkę jakąś, walnijmy. Lecimy z pierwszą grą. Oczywiście będą też różne takie rzeczy jak openingi różnych skrzynek, yy, czy ogólnie, nie wiem, live'y z gier, yy, z tej gry. No, będą takie rzeczy, nawet może poradniki, jak niektóre yy, gry zagrać, czy jaką postacią należy grać, albo jakieś super wydarzenia, czyli nie wiem, zaraz odblokuję Star Power, proszę zobaczyć, patrzcie, jaki fajny, albo nie wiem, test nowej postaci. Będą właśnie takie rzeczy na kanale. Już tutaj lecimy łeb w łeb z nimi. Bardziej tutaj ich e, jara. Dobrze, tylko kolejny... Ajajaj, no właśnie. Dobra, ja teraz wiecie, że dźwięk z telefonu nie jest tak dobry jak z mikrofonu, dlatego mój dźwięk jest trochę inny niż e, normalnie. Możecie też czasem słyszeć odciski jakby moich palców, więc jak przyciskam na przykład, o tak, klikam sobie, to możecie słyszeć jak, e, wie, wiecie, no, Tylko telefon. Dobra, sam koniec może taka fajna emotka. Kręcimy się i mamy koniec rozgrywki, wygrana. Dziękujemy bardzo, jesteśmy nawet gwiazdą gry. Mamy już drugi level, znaczy drugą rangę. E, wychodzimy, mamy trzydzieści e, żetonów i mamy już czasem, e, w sensie nie czasem, mamy już fajne rzeczy. Mianowicie mamy tutaj cyk, możemy sobie e, Big Boxa odblokować, znaczy otworzyć. Taki pierwszy opening. Do Barleya zdobyliśmy sobie e, jakieś te no, punkciki. E, zobaczmy sobie pierwszą skrzyneczkę na Alei Pucharków, bo już trochę gram w tę grę, się wam muszę przyznać, i bardzo mi się ona podoba. E, Nitę sobie na później zostawię. Dokładnie, let's go, lecimy e, łeb w łeb z tymi pucharkami, mamy już chyba szesnaście e, razem. I mam nadzieję, że będziemy tak dalej szli. O, oczywiście będziemy mogli sobie też grać po odcinkach, ponieważ ja bym chciał e, na przykład na odcinek wam, nie wiem, prezentować sto takich e, boksów na przykład, małych albo dużych, albo w ogóle mega, na przykład kupię karnet sobie mm, i mogę wam zrobić opening takiego karnetu. No to też będzie fajnie. E, a mogę jeszcze, nie wiem co. Mogę wszystko w tej grze. Tutaj wystarczy, to jest jak Fortnite, serio, który nagrywa też Marcin, więc polecam do niego dołączyć. Wiecie, akurat tego zabijemy, bo on trochę nie ogarnia gry. Ja już przyznam się, że gram w tę grę od bardzo dawna. I taki jestem super, że kiedy on się odradzał, to akurat ultą się palnąć. No dobra, super jestem. Czuję się jak, jakbym pierwszy raz w to grał. Taki wiecie, czasy. Mi przypominają, kiedy się jeszcze nic nie ogarniało. O co tu chodzi, czemu to jest tyle opcji, nie? No to zawsze takie uczucie. Przynajmniej ja mam takie. To, to jest youtuber, czyli to jest e, Marcos. Tutaj ogarniam temat, wiecie, tutaj jak unikać jakichś e, strzałów od wroga. E, jak strzelać tutaj w odpowiedniej chwili, cyk. E, jak zbierać klejnoty z tej e, oto studzienki, do której nie umiem wpaść, bo jestem fajny. Jak możecie zauważyć, w środku jest jakieś błoto. Ja do niej nie wpadam. I jakby ja się nad nią e, unoszę. Nagle się świeci i wyskakują klejnoty. A, Roza! Dobra. Emotka, dziękuję za gierkę.
Jakieś takie piętnaście dwadzieścia minut odcinka wam się chyba przyda, mi się wydaje. Patrzcie, pięćdziesiąt żetonów, co nie? I odblokowaliśmy sobie nowa Brawl Gadka. Nie wiem, sobie to potem zobaczę. E, potem, <laughs> fajnie. E, potem. Zobaczmy. No i widzicie, wydropiliśmy właśnie nową postać El Primo. Mamy już drugie, e, rzadkie. Zobaczmy sobie postacie. Mamy El Primo.
El Primo is here.
Widzicie, no już tutaj Marcin zazdrości. Albo czekajcie, bo mamy nowość. Aha, mamy nowego skina do kupienia, ale ja sobie go nie chcę kupować. Ja sobie zobaczę, że mamy tutaj przeceniego megaboxa, którego nie mogę kupić.
Let's go get him.
Więc lecimy dalej z gierką. Spróbujmy dzisiaj dobić chociaż do jakiegoś innego trybu, bo wiadomo, że jeden tryb to się może znudzić. Ym... To więc jeszcze jakieś osiem minutek odcinka i możemy kończyć.
Showtime.
El Primo, jej. Ja się nazywam YouTuber Kosa.
The show must go on.
A tutaj ulcik leci. A, coś, coś, coś nie pykło, El Primo jest... A, nie, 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 Rosa. El Primo jest silniejszy niż wam się wydaje. On na fame M M A działa. Aha. Nieważne, <laughs> nie było tego. Mm. El Primo jest taki silny, że może podnieść krzesło i uderzyć przeciwnika, kiedy on, nie wiem, jest na ringu. Normalnie. Dobra, nie wiem. <laughs> Ej, nie wiem co gadam, nie słuchajcie mnie. Więc robię, bo jestem fajny, jak miś. Dobra, troszeczkę nawet trochę ogarnia, ale reszta to nie. To nie ma bata. Cześć El Primo. Ja dobra, nie chciałem do ciebie lecieć.
Sin dolor no hay gloria.
Aha. To fajnie wyszło nawet. Dobra. No i pan Paweł, widzicie? YouTuber tutaj Marcioch ogarnia sprawę. Emotka pod koniec. I Marcioch jest gwiazdą gry, no proszę bardzo. No, tak więc lecimy dalej z gierką. Kolejne dwadzieścia mamy. A tutaj Marcioch coś pisze. Ma Z W. Ma Z W. Odblokowanego nowego zadymiarza. No dobrze, odblokujmy sobie tę nitę. Oj, oj, oj. Mamy nitę. No i kozaczko. Kozacko. Mamy boksa, w którym są e, różne takie fajne rzeczy. I mamy nowy tryb, mianowicie starcie. A starcie bym chciał akurat.
Aż sobie zobaczymy jeszcze. No mamy Nitę. Mamy cztery postacie, ludzie. To jest bardzo proste, widzicie? Aż sobie wiecie, co zrobię? Ulepszę Barleya. Ale najbardziej to bym chciał Szelkę ulepszyć. On już wydropił Rozę, ale ma fajnie. On ma trzydzieści dwa... Nie, ja mam trzydzieści dwa pucharki. Jak zobaczymy jego profil, to on ma też trzydzieści dwa, bo lecimy łeb w łeb. Więc może... Może mieć... No tak, no co, słucham. Słuchamy. Napisałem słucham. Fajny jestem, no. Musi na razie kończyć. To napiszmy do, do niego. No dobrze. Dobrze. No to cóż, zagramy sobie starcie solo. W takim razie. I jak je zrobimy, to będziemy już kończyć odcineczek, bo wiadomo, yy, tutaj za długo tego nie być nie może, a jeszcze mam do zrobienia, w sensie do zrobienia, nie, mam jeszcze do yy, zmontowania i do wrzucenia odcinek z Fall Guys, gdzie nie uwierzycie, co się stało, bo to jest masakra, to co się stało na dzisiejszym odcinku. Naprawdę polecam zoba- zobaczyć, to, to jest ostatni odcinek, proszę. Zobaczcie, a się da, bo jest mega dobry poradnik na Fall Guys. Yy, od razu powiem pod koniec. Jest pod koniec, możecie sobie przewinąć. Ale byście, że zobaczyli, tak? Naprawdę, przysięgam, jest bardzo fajny. Proszę bardzo. Yy, wiecie co, no, fajna mapa to jest.
Así me gusta.
To jest bardzo fajna mapa. Dobra, wiecie co, jestem taki fajny, że...
Bling bling.
Już sobie na niego użyję ulta, co mi tam? Patrzcie, teraz łatwiutko. Gierka. Przewidziane, cyk. Jest problem, że właśnie oni uciekają. To jest najgorsze. Patrzcie, sobie stanę, nie?
Fantástico.
I myślę, że nic mi nie mogę zrobić.
Proszę. It's a prank, bro. No, także takie wiecie, szybkie yy, szuruburu. Mamy czwartą rangę. Zarobiliśmy sobie dużo yy, żetonów. Skoro zarobiliśmy dużo żetonów, to kolejne rzeczy na nas czekają w karnecie. dziesięć gemów. A w alei pucharkowej kolejna skrzyneczka. Gdzie są dwie rzeczy, czyli wiadomo, punkty mocy. Tak więc ja bym chciał się już z wami pożegnać. Mamy trzynaście odcin- minut odcinka. Tak więc ja się z wami chciałbym bardzo serdecznie pożegnać. Dzisiaj jest y, y, jakby dzień świąt. Jutro macie lany poniedziałek. Tak samo ja mam. Mm. I życzę wam miłych, pogodnych świąt. To jest nowa seria na ostatni... Tak, na święta po prostu. Nie, nie, że ostatni dzień. Na święta macie taki fajny odcineczek z nowej serii e, Fall Guys. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie e, łapeczkę. O, to taką do góry, o, do góry. E, możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić e, komentarz oraz udostępnić filmik znajomym. No i oczywiście polecam wbić do moich wszystkich kanałów, czyli oczywiście do e, Kosa e, Online, to w tym momencie jesteśmy na Kosa Online, bo to jest online, w sensie gramy online, no. E, możecie wbić także do Kosa e, Co Nowego, Dekosa Music oraz ufoludek kropka p n g, a także możecie wbić do Demarcioch oraz Nexor i ty, czyli do kanału Marciocha oraz Daniela. Tak więc ja się z wami serdecznie, serdecznie żegnam, y, życie, y, życzę, <laughs> ży, życie. Y, życzę wam miłych, pogodnych świąt, y, dużo prezentów i, i rodziny, żebyście mieli y, tutaj z kim pogadać. I widzimy się dzisiaj jeszcze na Fall Guys. Tak więc, no, żegnamy się. Pa, pa!